Kiedyś kolega ksiądz opowiadał mi, że do jego parafii zgłosiła się młoda kobieta, młoda Ukrainka, która uciekała z frontu i po drodze została mocno skrzywdzona. Nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, ale możecie się domyślić, o jakie krzywdy chodzi. Nie szukała na początku czegoś szczególnego w kościele. Z pewnością nie szukała tam Boga. Była bardzo mocno straumatyzowana, bardzo mocno skrzywdzona. Nie mogła spać, każdy niespodziewany dźwięk kojarzył jej się z traumą. I pewnego razu postanowiła, że ona zostanie w kraju. Tak, chcę zostać w Polsce, proszę księdza, tak powiedziała mojemu koledze. Ksiądz poradził jej, żeby ściągnęła sobie różnego rodzaju aplikacje do nauki języka polskiego i, i rzeczywiście ściągnęła różne aplikacje i w jednej z tych aplikacji pojawiła się modlitwa Ojcze Nasz po polsku. I ta kobieta nagle zaczęła płakać. I po kilku dniach przyszła do kościoła i zapytała mojego kolegę tak: proszę księdza, a czy w tym kościele, czy tutaj, w katolicyzmie, wasz Bóg jest w stanie przytulić kogoś takiego jak ja? Czy wasz Bóg jest w stanie kogoś przygarnąć takiego jak ja? Tak, bo Jezus nie przyszedł do zdrowych. On przyszedł uratować to, co zginęło. Nawet jeśli zginęło pod gruzami własnych idiotycznych wyborów, to Jezus przyszedł, aby to wszystko dźwignąć. I w jakimkolwiek syfie życia teraz nie jesteśmy, to Jezus o nas walczy.